Zobaczmy, co się stanie, jak odpalimy pato, pato stream. Na chwilę. Eee, ta gra mnie coraz bardziej wkurwia, już po prostu. Wolę odpalić tego C S A Gun Game. Tam przynajmniej wiem, że jak trafiam w mordę, to ludzik umiera. Tutaj to, co się dzieje, to jest już nic więcej, tylko wkurwiające. Im więcej ogarniam tę grę, tym, tym mnie bardziej wkurwia. Był taki fakt, że mnie wkurwiała, bo nie wiedziałem, co się dzieje. A teraz wiem, co się dzieje i mnie jeszcze bardziej wkurwia. Kurwa, bez jaj! Co jest do chuja? Kur, gość nic nie zerwał, ja pierdolę. Widzicie to? Strzela full auto ze Skorpiona. Nie, jak mnie ten pub wkurwił. Mówię serio. Czy to, to jest kurwa gówno takie jakieś Uber. Kurwa, w sensie, no nic. Nie ma co się wkurwiać, no ale to wkurwia, tak? Że ci zabierają kilu, kilu niekochane. Że duety w P U B G. Nie, to jest kurwa gówno. Ile, ile można to udowadniać? Tak, to jest kurde grasz z nadzieją, że ci się fuksnie. Tak naprawdę no, musisz odczekać pierwsze pół godziny, bo ta początkowa faza to jest desing the game. No i potem jest walka na... Nie, tylko się wkurwiać w to gówno. Nie, natomiast tutaj, tutaj się spoko gra, tak? Jest takie wkurwionko, ale no rozumiem, że byłeś chujowy i miałeś niefart, tak? W P U B G to jest kurwa... W C S ie można przysiąść, tak? Posiedzieć w tym aim trainerze, o, gramy na białasów pierdolonych. Można przysiąść w aim trainerze i coś tak... Coś osiągnąć, tak? Zabijać te ludziki. W P U B G to kurwa, po prostu nie rozumiesz, co się dzieje. A serio. To jest, nie, to trzeba grać biorąc pod uwagę, kurwa, krzywiznę ziemi, siłę Coriolisa, jebany ping, tak? Pozycję serwera i takie rzeczy. Z czego to ten jebany ping to nie jest nic fajnego niestety. Czy ping, no ping to jeszcze jest, ping można wkalkulować, ale jakieś takie rubber bandingi, że ludziki się pierdolą. Turniejowy. Turniejowy jest dla zjebów, tak? To fajnie się grało kiedyś. Teraz będziesz miał, ile tam trzeba, pięć pół godziny, grać jakoś z ruskimi, połowę przeleżysz. Tak, nie, nie, niech tam dzieci w szkole mają czas, tak? W C S-ach to gra albo progracze, którzy ten... E, e, którzy za to dostają pieniądze. Szkoły, nie? Jakaś patola oczywiście z, z rodzin, gdzie jest alkohol i pięćset plus, tak?
Co sądzę o globalnym środowisku? Zielona, co masz takie pytania? Co mam sądzić? Naukowców się spytać jakiegoś kurwa zjeba z internetu, tak? Tak? To jest, to się pytasz kogoś, kto się zna, tak? Takie opinie, jakieś kurwa... Jest tak... Jak potem z, z gwiazdy... E, z, upośledziło to. Już nie mogłem strzelać. E, to tak jak potem aktorzy wychodzą, nie? I coś tam ci mówią, co masz, jak masz żyć. To jest po prostu pytanie z gatunku, kim ty kurwa jesteś, tak? E, pierwsze. Nie, no mówię, mogę ci dać listę jakichś dobrych osób. Jakiś Instytut Meteorologii Gospodarki Wodnej podejrzewam. Tak, jest spoko. Kurwa, ze strzelby, tak? Okej, ale dobra, tutaj to dopuszczalne w grach, można, można powiedzieć. Że rewolwer zabija jeden strzał. Ja nie rozumiem tej broni, ale mówię, no tutaj nie ma co się gniewać, tak? Można się wkurwiać na siebie, na to, że nie wyszło, bo to emocje. A ty natomiast, mówię, wracam, gram tylko w C S a, bo po prostu P U B G mnie tak wkurwił. Jakie to jest pierdolone gówno. W sensie, widziałem na własne oczy, jak przeciwnicy ginęli, mieli desynka przeze mnie. Zaraz, zaraz, zaraz. Co jest? A kurwo, głupia, kto to był? Nie, Jezu. Jaka pizda jest ze mną w drużynie, że strzela do mnie, nie wiedziałem, wiesz, to myli, bo nie wiadomo, czy strzela się przeciwnik, czy ten. Eee. Po prostu myślałem, że coś mnie atakuje, tak, więc wycofywałem się. A to kurwa jakaś głupia pizda. Że zły dzień po prostu. Nie, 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 nie. Gra jest chujowa i wkurwiająca. Co innego zły dzień, a co innego, że kurwa napierdalasz w gościa jeden, drugi raz, a on nie umiera, tak? I potem on cię odwraca, się zabija i tyle. Potem się dowiadujesz, że to jest desync. To nie jest zły dzień. Zły dzień w sensie, że nie wiem, jakoś przepinają cię do puli graczy, teraz jestem z Chińczykami, a potem jestem, ja jestem królem, bo jestem kurwa serwer krakowski na Wawelu, tak? Obok sarkofagu kaczki. Nie, no mówię, no to, to jest, to jest patola.
Inside.
Kurwa! Jezu, pierdolona milisekunda. A to znowu tak, bo jakiś kurwa zjeb padł, ja pierdolę. Czy powrotu do Sekiro? Jaki powrót? To jest... Sek- Sekiro to jest taki, możemy to porównać do... E, że jak coś jesz, że jest jakiś obiad i tam zostaje na przykład sałatka z kapusty, której nie lubię wybitnie, takiej fioletowej, i zostawiasz ją na koniec. Ja sobie zostawiłem tą sałatkę na koniec, no i trzeba to zjeść, tak? Bo cię mama, no ten, nie wiem, zapierdoli, o, że już tak jedziemy tak wulgarnie.
Kurwa! Nie, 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 co on robił? Jeszcze raz, jeszcze raz. A, on skakał na górze, dobra, kurwa, jak ten dźwięk tu jest chujowy. Ja pierdolę, kurwa mać. Dawniej było, nie wiem, ale, ale zjebali to. Dawniej było słychać wyraźnie, jak gość chodzi na górze. Teraz mi się wydało, że jest przede mną. Ale serio, do chuja pana. Nie słychać, to jest nad tobą. To jest tak pierdolenie zjebane. Ale było tak zajebiście dobrze, kurwa. W sensie pół roku temu ponad dźwięk był super. Wiedziałeś, że jest nad tobą, obok ciebie i tak dalej. A teraz jest kurwa... W sensie, nie wiem, nie wiem, nie wiem co zgrane. Ale to jest wkurwiające tak strasznie. Wiedziałem, że gość jest na górze, ale słyszę dwa razy, jak jest to plaśnięcie pierdolonych, jebanych stóp, świadczące o tym, że kurwa spadł. I ten, i to nic, i to nic nie, nie zmienia. Po prostu kurwa mać. Co do kurwy? Jeszcze raz. To cały czas był pierdolony gość? Ty great, gramy w to gówno? Czy która jest godzina? Kurde, mam tylko tak, muszę się jeszcze umyć i zebrać. Pasowało coś coś opierdolić. Muszę się wyżyć, bo u Nvidia nie będę mógł przeklinać. Czy nie będę? No będę mógł przeklinać, tylko pewnie to nie będzie się podobało za bardzo. Kurwa! Widzieliście to? Totalnie popierdolonym nim szło i nic. Kurwa mać. Rozumiem, że po kamizelkę, ale po prostu... Ile kurwa można? Że w C S lepiej? Nie no, C S nie ma zjebanej kurwa e, filozofii desynków i tak dalej. Nasza Jet Great jest. No czekaj, wyłażę z tego kurwa gówna. Ale idziemy się napierdalać po prostu. Nie wiem, jak nie pójdą jedne, dwie, to wypierdalam i tyle.